Czy refluks, który pojawił się po antybiotyku, może być związany z mikrobiomem?
Tak. Refluks, który pojawia się po antybiotykoterapii, jest związany z zaburzeniami mikrobiomu i to wcale nie jest takie rzadkie zjawisko. Antybiotyk niszczy bakterie nie tylko w jelitach, zmienia także mikrobiom żołądka, mikrobiom jamy ustnej. To zaburza barierę ochronną, zmniejsza produkcję śluzu, a czasem sprzyja nawet rozrostowi bakterii patogennych. Czyli w efekcie dostajemy gazy, wzdęcia, refluks, generalnie zaburzenia tej śluzówki. Często zdarza się, jeżeli wyjściowo jesteś w dobrej formie i antybiotyk zrobi ci tam mały huragan, to zazwyczaj po jakimś czasie organizm sam sobie z tym poradzi i ustabilizuje ten proces. Natomiast pamiętaj o tym, żeby po antybiotykoterapii wspierać się odpowiednimi probiotykami. Dodatkowo przy zaburzeniach mikrobioty zmienia się motoryka przewodu pokarmowego, a to jeszcze bardziej sprzyja ruchowi w tą stronę, czyli refluksowi. Co ja wtedy robię z pacjentem? Po pierwsze, odbudowuję mikrobiom dietą i dedykowanymi probiotykami. Po drugie, sprawdzam, jak działa trawienie. Oczywiście, na ile jest to możliwe. Czasem trzeba wesprzeć enzymy trawienne, a czasem walczyć ze stanami zapalnymi. Jeżeli jesteś w trakcie albo po antybiotykoterapii, są takie szczepy, które mogę Ci polecić w ciemno, to jest Lactobacillus helveticus czterysta jeden albo Lactobacillus gasseri osiemset sześć albo Saccharomyces boulardii. To są takie, które ochronią Cię przed nadmiernym rozrostem grzybów i pomogą Ci w odbudowie mikrobiomu. Pamiętaj, że ja jestem lekarzem i nie jestem sponsorowana przez żadną firmę farmaceutyczną, także jeżeli sprawdzisz sobie te szczepy, to dowiesz się, jaki preparat kupić, natomiast ja nie mogę i nie chcę mówić nazw preparatów.